Siema. Tutaj ja, Sebastian. Sebek, jak tam chcecie. Postanowiłem, że zacznę kręcić trzeci sezon. Już trzeci albo czwarty to byłby, ponieważ ten drugi to był jakiś niewypał. Ostatni odcinek to był po prostu jakaś porażka też, byłem chory i w ogóle nie przejmujcie się tym. Odcinki będą się pokazywać tak często, na ile mi to pozwoli szkoła. Mamy kwiecień, więc już mam nadzieję niedługo coraz częściej się to będzie pojawiać. Postaram się jak najwięcej czasu na to poświęcić. No ale aczkolwiek też jeszcze są inne sprawy na serwerach itp. Żeby nie było pytań, mój tekstur pack nazywa się Sfax Pure BD Craft. Nawet mogę zademonstrować tutaj, proszę. Nawet mam opłaszkę X-Raya. To do SKKF jak się kiedyś grało, teraz już się nie gra. Sfax 128. Mi więcej nie chce iść. Przy 500, przy 256 i 512 wypiernicze mi kompa. Ale to jest mało ważne. Zacznijmy po prostu grę na nowym świecie. Oczywiście szkoła przetrwania. Przetrwania, o Jezu. Z Minecraft. Kurde. Sezon trzeci. O, dobra. Szkoła przetrwania z Minecraft, koniec. Oczywiście przetwarzanie, bo ja mam spolszczenie, na spolszczeniu będę jechał, bo lubię spolszczenie i tworzymy świat. Ostatnio miałem takiego farta, że zrobiłem mi świat na śniegu, więc zobaczymy gdzie teraz. Tylko 10 FPS-ów. Ło, cholera. Ło, nie śnieg, ale śnieg jest za nami. A, jedyny mod jakiego używam to jest minimapka. Minimapka mi się przydaje na innych serwerach. Typu Ender City, typu inne. Już mamy lawę, mamy pustynię. Ale ja potrzebuję drzewa. Tu już mamy choinki. Trzeba będzie iść w drugą stronę. Nie jest tak źle, 20, o 30 FPS-ów. Nie mam żadnego single player commands ani X-ray. X to jest umiało, proszę, minimapka. O, zrobimy sobie crafting table. Czokodyski bardzo mi się podobają. Są zawaliste po prostu. Oczywiście wulgarne słowa będą się pojawiać. Mam nadzieję, że nie tak często jak ostatnio to było, ale mam nadzieję, że będą. Z góry przepraszam za wszystkie szumy, jakie będziecie słyszeć i te inne pierdoły. Aha, dobra. Jeszcze jeden. Zrobimy sobie siekierkę.
Jupi. Od razu lepiej. Nie wiem jeszcze, jak dokładnie co będzie wyglądać. Podejrzewam, że po prostu coś będę budować. O, jak fajnie. Ścięła się cała. Oczywiście gramy chyba na normalu. Zaraz powiem, na czym opcję. A nie, na Peacefulu na razie gramy. Na razie na Peacefulu, tam później się włączy jakiegoś hardcora czy co innego, żeby... Jak będę szedł do jakiejś jaskini czy coś, bo na razie nie widzę sensu włączać hardcora, skoro będę dopiero się budował. Dobra, wychodzimy stąd. O, tam jest fajnie. Dobra, czyli teraz trzeba zrobić mieczyk, ale to... O, jakiś kamyczek by się przydał, bo drewnianym nie będziemy się bić. Oh yeah. O, węgiel od razu się trafił. Ale węgiel już wydobędziemy na pewno nie tym. Okej. Także już drewnianego się mógł pozbyć. Zaraz, za chwilę. A nie, no nie będziemy tym kopać. My jesteśmy poważnymi ludźmi i będziemy używać kamiennego kilofu. Dobra, fajnie. Jeszcze trochę kobla. Zaraz znajdziemy sobie jakąś górkę i w tej górce zrobimy sobie dziurkę i w tej dziurce będziemy nocować, spać. Potem się wybuduje jakiś fajny domek. Dobra, bo potrzebujemy stejka. A, jeszcze chwila. Ile ja mam? To jeszcze akurat się wykopię. Kilka kawałków. Cobblestone'a. Mimo że mam spolszczenie, mówię cobblestone. Przyzwyczajenia. Zrobi się kamienną siekierkę. Dobra. Krówki. O, jest pierwsza. Tak, wypnij się do mnie tyłkiem. Ła, są stejki. Są stejki. Przeżyjemy. Nie ma więcej krówek? A, cóż, na razie tyle stejków będzie musiało mi wystarczyć. O, dobra, biała brzoza. Ja muszę kontrolować, ile ja to nagrywam, bo nie chcę robić zbyt długich filmików.
O, sorry, w pierwszym odcinku znajdziemy tylko miejscówkę na kryjówkę, podejrzewam, więc jakieś 20 minut powinno wystarczyć. I ja zaraz będę kręcił następny odcinek, wy się nie bójcie. A skończę ten, to zacznę kręcić następny, nie? Trochę zakatarzony jestem, ale damy radę. Więcej drewna. Albo wybudujemy domek z drewna, o, to jest plan. Ale ja przyciszę jeszcze odgłosy w Minecrafcie, bo pewnie są trochę za głośno. Okej, dobra, tyle powinno wystarczyć. Jeszcze tu widzę drzewko. Nie wiem, czemu taka przerwa była, akurat nic mi się nie chciało kręcić. Teraz ostatnio wstawiłem ten filmik pseudo WWE z kolegami. Bawiliśmy się. Piasek. Nie chcę piasku, chcę bambus. Bambus to trzcina jest. Trzcina cukrowa. Pisze się trzcina, czyta się trzcina przez trzy. Ach, polska mowa być trudna. Dobra, jeszcze jedno drzewko. I idziemy szukać miejscówy. Ile ja mam steków? 4, mało. 4 stejki. Będę mówił stejki, nie pogniewacie się, jak hardkorowy koksu. <laughs> Lubię go słuchać, on fajnie mówi. Fajny ma polski. Znaczy polski, on bardzo dobrze mówi po polsku. I ja wiem, ile on musiał włożyć w pracę w to, żeby się nauczyć tych języków wszystkich i tego, że jak wygląda, to nie jest takie hop siup, że o, weźmiesz sterydy. Tylko zacznijmy od tego, że nie bierze sterydów, że weźmiesz jakąś odżywkę i co, i od razu wyglądasz i masz mięśnie. Od razu wyglądasz jak Herkules i masz 60 cm w łapie. No nie, tak nie jest, trzeba tyle pracy włożyć, że ja nie mogę. Może nie mówię na własnym przykładzie, chociaż sam trochę też ćwiczę. Trochę ćwiczę, 5 razy w tygodniu trening. <laughs> Ale jednak słuchałem ludzi, słuchałem innych opinii lekarzy i po tym sam mogę wnioskować, że musiał włożyć tu dużo pracy, dużo diet. Ja do diet nie mam siły. Diety nie są dla mnie. Ja jestem człowiekiem, który na diecie nie wytrzyma. I tak źle nie wyglądam. Teraz sobie zrobimy łóżeczko. Oczywiście czasami tak jak będę robił wyprawy do jaskiń tylko po surowce, to tam raczej nie będę kręcił, bo nie widzę sensu głębszego. Jakąś miejscówę trzeba znaleźć. Albo tu w tym lesie sobie zrobimy domek na drzewie. Szałas z drabinkami, jakby to buraczek ujął. Bo tam już chyba widzę ocean tylko. Bo na minimapce się nie przyglądam. O, ladży trochę. Dobra, już. Minecraft, wygeneruj świat, uspokój się. Uspokój się, mówię. O, górkę, o, ole ladży, o Jezu.
Ale ladży, Chryste Panie, co jest? O, dobra. Ale no kurwa. No ale bez jaj, czekajcie, przerwę nagranie. Wracam po cięciu. Wyłączyłem na chwilę, bo klacki były. Górki. O, jaskinia. O, ta górka mi się podoba. Tutaj będzie nasza pierwsza chata. Będą pork chopy. No, i będzie fajnie. Czyli co, w tym odcinku to by było tyle, tak? Tu już widzę kobla, w którym się będę kopał. No, to kilo w dłoń. Słonko już prawie zachodzi i ja kończę ten odcinek teraz w tym momencie. Las mamy niedaleko, bo las jest tutaj. Można też po węgiel iść do lasu. Tak, po węgiel. Dla no nie będę wam tłumaczył. Jak ktoś dopiero zaczyna grać w Minecrafta, to polecam filmik ctsg i Patryka Minecraft Polska. No nie wam wszystko wytłumaczę. No dobra, to w tym odcinku byłoby to na tyle. Dziękuję za uwagę. Na razie, cześć, czołem, do zobaczenia w następnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie. No, miłego, miłego dnia, miłego oglądania mojego przyszłego odcinka. Na razie, cześć.